Albo wiesz co? Okej, zaraz wam powiem. Jestem ślimakiem i deszczuję, deszczuję, nie szczuj mnie. Ja lubiłam Zbyszka, takim jak był, granatowe oczy. Kiedy był zły, oranżowe stopy, w nich płynie czas, który poszedł ze Zbyszkiem w las. Graszka, Graszka, weź przestań, bo do nieba nie pójdziesz. Graszka, Graszka, czekaj, parkuję równolegle. Jest też taka rzecz, którą sobie w życiu nie do końca radzę. Jest to parkowanie równoległe. Chyba jest nas dzisiaj więcej. Ona słucha techno, mięso mi się pali. Młotem pneumatycznym rozwala mi ściany. Świat ci wszystko da, tylko płyń, córeczko ma. Twoja.